Tobie chwała, Jezu, Królu naszych serc, Tobie uwielbienie dziś wyśpiewać chcę. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Królu naszych serc, Tobie uwielbienie dziś wyśpiewać chcę. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Królu naszych serc, Tobie uwielbienie dziś wyśpiewać chcę. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Królu naszych serc, Tobie uwielbienie dziś wyśpiewać chcę. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć.
Panie Jezu Chryste, oddajemy Tobie należną chwałę. Wyśpiewujemy Tobie należną cześć. Śpiewamy psalmy i hymny ku Twojej czci, Panie Jezu.
Jezu, Jezu, oto Stoję przed obliczem Twym. Jezu, Jezu, Tobie oddaję się, o Panie mój. Tobie oddaję się, o Panie mój. Tobie oddaję się, o Panie mój. Jezu, Jezu, oto stoję przed obliczem Twym. Jezu, Jezu, Tobie oddaję się, o Panie mój. Tobie oddaję się, o Panie mój. Tobie oddaję się, o Panie mój. Jezu, Jezu, oto stoję przed obliczem Twym. Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja Panu.
Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja Panu. Śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja, śpiewaj alleluja Panu.
Chwała Tobie, Panie, chwała Tobie, Jezu. Uwielbiamy Cię i wywyższamy, zwłaszcza za Twoje wielkie, potężne, nieskończone miłosierdzie. Chwała Tobie, Jezu.
Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym.
Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask.
Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie, Tobie dopełnić ślubów. Do Ciebie, który próśb wysłuchujesz, wszelki śmiertelnik przychodzi, wyznając swoje grzechy. Przygniatają nas nasze winy, a Ty je odpuszczasz. Szczęśliwy, kogo wybierasz i przygarniasz. On mieszka w Twoich pałacach. Niech nasycą nas dobra Twego domu, świętość Twojego przybytku.
Zaprowadź mnie tam, skąd powrotu nie ma, gdzie ustaje wiara, spełnia się nadzieja, gdzie światłością pachnie każdy skrawek nieba, bo ją na swój obraz miłość wylewa. Zaprowadź mnie tam, skąd powrotu nie ma, gdzie ustaje wiara, spełnia się nadzieja, gdzie światłością pachnie każdy skrawek nieba, bo ją na swój obraz miłość wylewa. Zaprowadź mnie tam, skąd powrotu nie ma, gdzie ustaje wiara, spełnia się nadzieja, gdzie światłością pachnie każdy skrawek nieba, bo ją na swój obraz miłość wylewa. Zaprowadź mnie tam, skąd powrotu nie Nieba, gdzie ustaje wiara, spełnia się nadzieja, gdzie światłością pachnie każdy skrawek nieba, moją na swój obraz miłość wylewa.
Duchu Święty, prosimy Cię o pokorę. Duchu Święty, prosimy Cię, aby w naszych sercach była otwartość na nowe, otwartość na zmiany, otwartość na to, co, co nam Ty zaproponujesz. Prosimy Cię, Duchu Święty, aby nasze uszy, nasze serca były otwarte na Twoje wołanie.
Oto Ojciec posyła nam Ducha swego Syna, Jezusa Chrystusa, który nas wykupił. Oto Ojciec posyła nam Ducha swego Syna, Jezusa Chrystusa, który nas wykupił. To Twój Duch woła w nas, Twój Duch uwielbia Ciebie. Dziś Ojciec, Syn i Święty Duch jednoczy dzieci swe. To Twój Duch woła w nas, Twój Duch uwielbia Ciebie. Dziś Ojciec, Syn i Święty Duch jednoczy dzieci swe. Oto Ojciec posyła nam Ducha swego Syna, Jezusa Chrystusa, który nas wykupił.
Oto Ojciec posyła nam Ducha Twego Syna, Jezusa Chrystusa, który nas wykupił. To Twój Duch woła w nas, Twój Duch uwielbia Ciebie. Dziś Ojciec, Syn i Święty Duch jednoczy dzieci swe. To Twój Duch woła w nas, Twój Duch uwielbia Ciebie. Dziś Ojciec, Syn i Święty Duch jednoczy dzieci swe. Zebrani w imię Ojca, głosimy moc Jezusa. Twój Święty Duch posyła nas. Abba, Ojcze. Abba, Ojcze. Abba, Ojcze. To Twój Duch woła w nas, Twój Duch uwielbia Ciebie. Dziś Ojciec, Syn i Święty Duch jednoczy dzieci swe. To Twój Duch woła w nas, Twój Duch uwielbia Ciebie. Dziś Ojciec, Syn i Święty Duch jednoczy dzieci swe.
Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej.
Przyjdź, Duchu Święty, do każdego z nas. Zapraszamy Cię, Duchu Święty. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś przyszedł i nauczył nas się modlić. Duchu Święty, ucz nas modlitwy. Duchu Święty, Ty sam wlewaj w nasze serca, w nasze myśli prośby, które mamy znosić do Boga. Ty bądź treścią naszych modlitw, Duchu Święty.
Veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus. Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus.